Hej, dzisiaj mamy piękną pogodę, jesteśmy w pięknym lesie. Aria gdzieś tam coś się wygłupia, ale temat będzie troszeczkę trudniejszy i cięższy. A mianowicie, w ostatnim filmiku odpowiadam na wasze pytanka i tam pojawiło się pytanko o to, czy Aria zostanie mamą. I to narodziło też odpowiedzi w komentarzach, że byłaby to pseudohodowla. I tak zostało to bardzo negatywnie sklasyfikowane. Okej, trochę rozumiem, ale nie jest to pierwszy raz, kiedy spotkałam się z czymś takim, że hodowle nie ZKWP są najgorsze na świecie i w ogóle coś takiego nie powinno mieć miejsca. I chciałam się zastanowić nad tym takim zero-jedynkowym sposobem myślenia. Czy to naprawdę jest uzasadnione? A czy może troszeczkę za bardzo zrobił się szpan na rodowodowe psy, w tym bordery? No i trochę nad tym się tutaj pogłębię zastanowię, więc zostańcie ze mną. Miłego oglądania. Kilka słów wstępu. Istnieje coś takiego jak Międzynarodowa Federacja Kynologiczna. Jest to organizacja zrzeszająca 99 państw. W każdym państwie może być tylko jedna organizacja podlegająca właśnie pod FCI. W Polsce jest to ZKWP, czyli Związek Kynologiczny w Polsce. Ta organizacja daje bardzo dużo możliwości, chociażby hodowanie psów, które są w różnych krajach, krzyżowanie ich, czy wystawianie właśnie poza granicami kraju. W 2012 roku zmieniło się trochę prawo i hodowla psów może odbywać się tylko w zarejestrowanych związkach. No i to troszeczkę otworzyło drzwi na powstawanie wielu innych organizacji, które upodabniały się tak naprawdę trochę do FCI, a w Polsce właśnie do ZKWP. I w Polsce powstało takich organizacji naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nawet samo założenie takiej organizacji jest bardzo proste, a tym bardziej dołączanie do niej nie jest bardzo wymagające. Od jakiegoś czasu, a przynajmniej tak się wydaje, wzrosła świadomość ludzi odnośnie tamtych związków nowo powstałych. Ludzie uważają, że psy hodowane tam są w tragicznych warunkach, że mioty są zaraz po sobie i że nie ma żadnych badań genetycznych, które za to w hodowlach ZKWP są standardem. Ja jako dość ciekawska osoba weszłam w regulaminy zarówno ZKWP, jak i jednej z popularniejszych i większych pseudohodowli w Polsce. Nie dam rady oczywiście przytoczyć tutaj wszystkich punktów. Dla ciekawskich zostawię linki w opisie. Tam będziecie mogli poczytać dużo więcej o tym. Przede wszystkim regulamin ZKWP jest na pewno obszerniejszy, no i dlatego też nie dam rady wszystkiego tutaj przytoczyć. Ale przejdźmy właśnie do poszczególnych punktów. Pierwsze co, liczba miotów w roku kalendarzowym. No to tak jak mówiłam, są głosy, że w pseudohodowlach jest miot za miotem. Jednak w regulaminie tej pseudohodowli możliwe jest wystąpienie 3 miotów w ciągu 2 lat kalendarzowych. Natomiast jeżeli chodzi o ZKWP, no to w jednym roku kalendarzowym dopuszczalny jest jeden miot. Czyli różnica wcale nie jest duża. Przechodzimy do kolejnego aspektu i tutaj chodzi o czystość rasy i dopuszczanie psów do hodowli. Jeżeli chodzi o tą pseudohodowlę, o której czytałam, to istnieje coś takiego jak księga wstępna. Jeżeli nie mamy udokumentowanego pochodzenia psa 3 pokolenia wstecz, możliwe jest wpisanie takiego psa do księgi wstępnej. Odbywa się to przy udziale sędziego, który kwalifikuje tego psa i ze zgodą hodowcy. Albo właśnie pies musi mieć udokumentowane pochodzenie trzypokoleniowe i wtedy zostaje wpisywany do tego związku. Natomiast jeśli chodzi o ZKWP, no to faktycznie jest tam to bardziej wymagające. Konieczne jest branie udziału psa w wystawach i uzyskanie określonych ocen. Tutaj Was odsyłam, tych ciekawych, do regulaminu. Przypominam, link w opisie i tam możecie sobie dokładnie poczytać. Jednak faktycznie jest tam to bardziej uregulowane. I kolejna, według mnie bardzo ciekawa kwestia dotycząca badań genetycznych. W większości osób wydaje się, że w ZKWP są badania genetyczne i są to badania obowiązkowe albo standardowe. Poprawcie mnie, jak coś, szukałam naprawdę głęboko i natknęłam się tylko na informację, że dla Border Collie wycofali obowiązkowe badania genetyczne. Nie ma teraz żadnych takich i tak naprawdę jest to dobra wola hodowcy. Są rasy, które faktycznie mają wymagane badania genetyczne, jednak nie jest to border. Jak się domyślacie, w tej drugiej hodowli też nie są wymagane badania genetyczne dla tej rasy, jednak są one gratyfikowane i jeżeli ktoś jako hodowca <laughs> bada psy, to jest to jak najbardziej uznawane jako podnoszenie standardów hodowli i nawet jest jakiś taki właśnie wyższy poziom tej hodowli. Tak samo dopuszcza się też, znaczy dopuszcza się, mile widziane są na przykład badania RTG stawów biodrowych czy wystawy, tylko mogą być to niestety wystawy jedynie w kraju. Niestety wszystko w regulaminie brzmi pięknie, wydaje się być super utrzymane na świetnym standardzie, jednak życie weryfikuje. No i tutaj chciałabym Was odesłać do pewnej historii. Ten link, który tutaj widzicie, jest w opisie i naprawdę zachęcam do zapoznania się z nią, bo jest to historia dziewczyny, która bardzo chciała mieć psa właśnie z ZKWP. Powiedziała, że jest to hodowla, która jest najstarsza w Polsce, która powinna być najporządniejsza i liczyła, że będzie miała zdrowego, super psa. No jak się pewnie domyślacie, okazało się, że nie było tak pięknie, jak wyglądało. Przeczytajcie sami. Po drugiej stronie barykady są osoby, które wzięły psa z pseudohodowli i nie mają na co narzekać. Pozwolę sobie przytoczyć jeden z komentarzy pod moim filmikiem.
Mój borderek jest z pseudohodowli Zoelix i pieski były zadbane. Żaden nie był chory, pieski miały dobre warunki i widziałam rodziców mojego psa. Standardową wyprawkę dostałam miska, karma, preparat na kleszcze, książeczkę zdrowia i metryczkę. Ogólnie naprawdę czasem warto poszukać, gdyż nie mam żadnych zarzutów do tej hodowli, oprócz tego, że nie jest ona w ZKWP. Sama uważam, że mamy w Polsce troszeczkę zbyt luźne podejście do kwestii hodowli psów. Zresztą gdybym zgadzała się z filozofią pseudohodowli i z tym, jak w wielu takich hodowlach traktują psy, no to nie przeprowadziłabym największej autokrytyki na moim kanale, czyli tego oto filmiku. Teraz chyba moje najważniejsze przemyślenie. Pamiętajcie, że kupując jakiegokolwiek psa, kupujecie go głównie od hodowcy, który jest człowiekiem, a nie od organizacji. Nieważne, czy to będzie ZKWP, czy Stowarzyszenie Twój Ulubiony Burek. Jeżeli człowiek będzie chciał was oszukać, to i tak to zrobi. Pamiętajcie, aby kierować się przede wszystkim dobrem zwierzaków, warunkami hodowli i tym, czego oczekujecie od poszczególnej hodowli. Wiem, że pominęłam wiele rzeczy, wielu aspektów nie poruszyłam, albo może za mało właśnie poruszyłam. Jeżeli macie jakieś swoje informacje, to jak najbardziej poprawcie mnie, tylko pamiętajcie, żeby te źródła jednak były w miarę rzetelne, a nie takie przekazywane z ust do ust, bo ktoś kiedyś coś powiedział. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie razem z Arią. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę wyjaśniłam tą różnicę pomiędzy różnymi hodowlami. No i do zobaczenia w następnym odcinku.